Cześć wszystkim, witam z mojego duńskiego studia. No i jedziemy od razu. Od czego by tu w ogóle zacząć? Gwoli wyjaśnienia, nagrywam to później. Gwoli wyjaśnienia, dlaczego nie było dzisiaj rano vloga. Wczoraj miałem wyjście służbowe do restauracji. No jako że firma płaciła za wszystko, w tym alkohol, no to sami rozumiecie. A teraz wracamy do programu już. Zacznę może od wieści zza oceanu. Dzieje się tam sporo. Niedawno Donald Trump przeprowadził pierwszą oficjalną konferencję prasową jako prezydent elekt. Mniej więcej w tym samym czasie strona buzzfeed, czyli taka sieć newsowa w, w Stanach, yy, <laughs> wypuściła na swojej stronie trzydziestokilkustronicowy dokument, który jest ponoć jakimś szpiegowskim dokumentem, który opisuje wydarzenia w Moskwie sprzed kilku lat, kiedy to Barack Obama i Donald Trump byli mniej więcej w tym samym czasie w Moskwie. <laughs> I w tym dokumencie jest opisane, że Donald Trump tak nienawidzi, nienawidził Baracka Obamy, że dowiedział się, w którym pokoju w hotelu Ritz-Carlton Barack Obama będzie nocował i dzień wcześniej jakby zajął ten pokój, po czym zamówił rosyjskie prostytutki i zapłacił im, żeby, żeby obszczały to łóżko. I teraz buzzfeed opublikował ta, taką sensację. Oczywiście jest to kompletnie niepotwierdzona informacja. Najprawdopodobniej jest to wszystko wyssane z palca i to jest tylko jakiś tam przekręt zrobiony, żeby Trumpa trochę oczernić. No i podniosła się w Stanach wielka dyskusja na temat tego, na temat etyki pracy dziennikarskiej. Buzzfeed broni się, że oni wychodzą z założenia, że wszystko chcą publikować, żeby widzowie sobie sami określili, czy to jest prawdziwe, czy nieprawdziwe. W tej samej wypowiedzi, gdzie się tłumaczyli, przyznają, że po paru tygodniach śledztwa nie są w stanie ustalić, czy to jest prawdziwe, czy nie. No więc skoro oni nie są w stanie ustalić po paru tygodniach, mając jakby dostęp do wielu informacji, to w jaki sposób zwykły szary obywatel może sobie to wykombinować i upewnić się. Idziemy teraz do Polski. Ze śmiesznych rzeczy w Polsce, no to Macierewicz na przykład ostatnio powiedział, że zakończenie kryzysu sejmowego jest dzięki, że Matka Boska interweniowała i zakończyła ten kryzys. Kolejny poseł PiSu, sekundę, senator z PiSu, profesor Jan Żaryn, historyk, udzielił wywiadu portalowi W Polityce, no i tam rzucił kilka grubych tekstów, między innymi, między innymi powiedział, że dzięki powrotowi Polski inne chrześcijańskie narody w ogóle istnieją. Opiera się tutaj cytatem Chestertona, który był takim ultrakonserwatywnym i katolickim pisarzem, który pisał w dwudziestym siódmym roku, napisał, że gdyby Polska nie wróciła na mapy, to chrześcijaństwo w Europie już by nie istniało. No. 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 Po czym rozwija myśl, mówiąc, że Polska jako naród chrześcijański jest nosicielem, jakby ostoją tego systemu wartości w Europie. Tu się rozmija z prawdą, bo zgodnie z polską konstytucją Polska nie jest krajem wyznaniowym. Wszystkie wyznania w Polsce są równoprawne i równoważne. I on tam potem jeszcze wiele rzeczy dziwnych mówi w tym wywiadzie. Nie o to mi chodziło, że on tutaj, profesor Żaryn, twierdzi, że Polska jest ostoją chrześcijaństwa w Europie i my bronimy tego chrześcijaństwa przed zalewem islamu.
Macierewicz mówi, że Matka Boska interweniowała i zatrzymała tą paskudną lewacką opozycję i wreszcie oddali nam Sejm. No jak trzeba mieć rozbuchane ego, albo jak trzeba mieć gigantyczne kompleksy, żeby mówić w ogóle takie rzeczy. Chciałem przypomnieć tutaj ministrowi Macierewiczowi, który jest ponoć katolikiem i bardzo, bardzo gorliwym, że jest przykazanie, które mówi: nie nadużywaj imienia Pana Boga swego nadaremno. Używanie <laughs> imienia Matki Boskiej w polityce dla wyjaśnienia jakichś tam swoich, nie wiem, w ogóle nie wiem czego wyjaśnienia, no to jest nadużywanie, więc lepiej niech pan Macierewicz pójdzie do, do spowiedzi, bo no bo ewidentnie zgrzeszył. W ogóle nasza obecna władza ma jakieś elementarne braki w edukacji. Takie mam wrażenie, bo to było powiedziane w T V P i to nie powiedział polityk PiSu ani polityk ekipy rządzącej, tylko to powiedział redaktor, który powiedział, że obecnie jest jakby, no mówił o kryzysie w opozycji, która jest trochę rozbita i mówił, że jest rozłam w, w obozie okupantów. No sorry, ale okupant według definicji to jest ktoś, kto zajmuje terytorium jakiegoś państwa bez zgody tego państwa. Więc okupantem nie może być Polak w Polsce. Albo politycy PiSu zaczęli porównywać w ogóle całą tą sytuację z Sejmem i z, to, z tym, co robi opozycja, z tym okupowaniem mównicy. Zaczęli to porównywać do liberum veto. No bo, no bo rzeczniczka PiS, Beata Mazurek, właśnie porównała, powiedziała, że to, co robi opozycja, to jest jakby chęć wprowadzenia liberum veto. To nie do końca jest liberum veto. To jest zupełnie co innego tak naprawdę. Liberum veto było to prawo w pierwszej Rzeczypospolitej, które pozwalało jednemu posłowi, słownie jednemu, zerwać obrady Sejmu i wtedy cały Sejm się po prostu rozjeżdżał do domów i wszystkie uchwały, które były podjęte na tym posiedzeniu Sejmu, były nieważne. No więc to, że opozycja okupowała przez ileś tam dni mównicę Sejmu, to to nie jest liberum veto. Sorry, ale nie. Zbliża się finał wośp Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W niedzielę piętnastego stycznia jest wielki finał, dwudziesty piąty jubileuszowy. Zbierane będą środki generalnie na, ogólnie na pediatrię, czyli na pomoc dzieciom, na, na opiekę nad dziećmi, medyczną opiekę nad dziećmi. Co by o Owsiaku nie mówić i ile by tych doniesień nie było o tym, ile on tych pieniędzy w ogóle przejadł, jakby nie było, jest to taka impreza, która w zasadzie jednoczy cały naród. Duża większość Polaków daje na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, chodzi na te zbiórki, uczestniczy w imprezach, ogląda to w telewizji i wszyscy się cieszą, że mogą nawet w tym małym stopniu pomóc. I cała ta nagonka na Owsiaka, że generalnie on jest zły i że w ogóle teraz nie należy dawać, że dawajcie na Caritas i tak dalej, to mu, to mu tylko robi reklamę i to darmową, a nie ma lepszej reklamy niż zła prasa. Więc żeby zapomnieć o tym całym gównie, które się dzieje teraz u nas, u nas w kraju, o żubrach, o Trybunale, o ustawie antyprzemocowej, o ustawie aborcyjnej, o całym cyrku z opozycją i tak dalej. Żeby o tym zapomnieć, pójdźcie, rzućcie parę zeta, po prostu się dob- dobrze bawcie. Także pozdro z Danii.
Jeszcze jedno. W zasadzie to dwie rzeczy. Przede wszystkim logo jest y, dziełem jednego z widzów, Dominika. Bardzo dziękuję. Bardzo fajne logo, bardzo mi się podoba. Jakby ktoś chciał, żeby Dominik wam jakąś grafikę zrobił, to dawajcie znać, to ja go do was przekieruję. Ochrona prywatności, nie? I jeszcze chodzi o komentarze. Zapomniałem o komentarzach. Tu, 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 tu. Przede wszystkim dwa komentarze zwróciły na to uwagę. Pomyliłem się. Określenie murzyńskość jest autorstwem Radosława Sikorskiego. Także sorry, pomyliłem się. Szept pisze, że nie wiem, jak można w ogóle dopuścić do takiej sytuacji jak ta z Waszczykowskim. Nieważne są tutaj nawet poglądy, ale o sam wizerunek naszego kraju oraz partii rządzącej. Ja na ich miejscu już dawno zdjąłbym go ze sceny i dał go gdzieś, gdzie nie będzie miał okazji zaistnieć w mediach. Bo niestety, ale przez takich ludzi jak on coraz bardziej zaczynamy być postrzegani jak jakiś ciemnogród. To jest pierwsza część. Problem jest taki, że Waszczykowski za bardzo nie odstaje od obecnej ekipy rządzącej, bo sorry, ale Macierewicz też jest kolorową postacią. Kaczyński w zasadzie też sobie co chwilę strzela w kolano, a że jest niski, to ma blisko do tych kolan. Duda tylko podpisuje. Szydło to... Co robi Szydło? Nic nie robi Szydło. Także cała ta ekipa jest taka... Drugą sprawą, którą chciałbym poruszyć, jest nasz, jest nasz krakowski smog, a konkretnie sprawa darmowej komunikacji miejskiej. Co myślisz o fakcie, że, nie, że płacić nie muszą tylko posiadacze dowodów rejestracyjnych? No tak, tak napisałeś, że jasna sprawa, że chodzi o to, żeby zniechęcić kierowców do jeżdżenia własnym samochodem, żeby sobie wsiedli do tego autobusu. No i za okazaniem dowodu rejestracyjnego może, może jechać za darmo, bo to oznacza, że nie wsiadł do samochodu, tylko jedzie autobusem. Z drugiej strony piesi mogą się czuć pokrzywdzeni, no bo oni muszą płacić. No tak, okej, rozumiem, że mogą czuć się pokrzywdzeni, tylko, tylko gdyby tak, gdyby bilety były za darmo dla wszystkich, to by się wiele nie zmieniło. W sensie ci piesi, którzy tak mają bilety miesięczne, tak by jeździli. No a kierowcy, no jeździliby albo nie jeździliby tymi autobusami. Nie wiem, na ile skuteczna ta akcja. Po drugie, trzeba pamiętać o tym, że jak ktoś ma samochód, to jest to bardzo duże obciążenie finansowe mimo wszystko, bo się płaci paliwo, płaci się ubezpieczenie, trzeba robić przegląd. Nawet jeśli tego samochodu się nie używa, no dobra, wtedy się nie używa, nie płaci za paliwo, ale nawet jeśli samochód stoi cały rok, to trzeba zapłacić ubezpieczenie obowiązkowo, bo jak nie, to ci dowalą karę. Trzeba zrobić przegląd. Coś mnie aparat zaświrował, bo to, co teraz nagrywam, to, co teraz mówię, to już nagrałem to wcześniej, jak przegrałem wszystkie pliki na komputer i tego pliku nie ma. Co mi uciekło? Uciekło mi o tych samochodach, o darmowej komunikacji miejskiej dla właścicieli samochodów w Krakowie. No trzeba jakoś tych kierowców zachęcić do tego, żeby ten samochód jednak zostawili pod własnym domem i wsiedli do tego autobusu, więc darmowy bilet dla nich myślę, że jest tutaj w jakiś sposób ciekawą alternatywą i ogólnie uważam, że pomysł jest spoko. I jeszcze to mi też uciekło. Ewa Minkowska. Reforma edukacji ma moim zdaniem silne podłoże reakcjonistyczne typu hej, no pamiętasz kiedyś jak była ośmioletnia podstawówka, to dzieciaki były jakoś tam lepsze, mądrzejsze i tak dalej, a teraz jest do dupy, więc wracamy do tego, co było kiedyś. Przemyślałem sobie to, co mówiłem ostatnio o tej reformie. To jest chyba jedyna rzecz, która może tłumaczyć całą, całą, całe to odkręcanie, że po prostu PiS po prostu odkręca to, co robiły poprzednie ekipy, dla samego faktu odkręcania i pokazania, pokazania, że patrzcie, możemy. Dobra, teraz po ciężkich bólach z tym odcinkiem, bo coś kurna bardzo mi to nie ogarniało się wszystko, mogę wam powiedzieć dobranoc.